Właśnie mogłem spać przez tą noc. W sumie pospałem godzinę albo dwie. Nie. Już tak, tego, tak się gubię, że pospałem parę godzin.
Nie. Utknąłem.
Ah!
Szósta noc.
Jaka szósta, jak dopiero jest piąta?
No pomyliłem się, piąta.
Ale na monitorze jest pią- szósta.
O Jezu, pomyliłem się.
O, poprawiło się, poprawiło się. Ziutek, co teraz? Mamy czekać, aż nam otworzą ktoś drzwi, czy po prostu idziemy zobaczyć?
A nie wiem.
Chwila. Ja idę zobaczyć.
O. A co idzie zobaczyć?
Czy są otwarte drzwi?
Ja idę zobaczyć do tego Pracing Service. Czy, Marcin,
Co?
chodź na chwilę do tego Pracing Service. Czy ty to widzisz?
Czemu to jest krew? <gasps>
No właśnie, czemu z niego się krew leje?
Nawet i w środku jego nie ma. Chwila. A historia tej pizzerii nie była taka, że niby pięć dzieci zamordowano w tej całej pizzerii pierwszej, w której my pracowaliśmy. I dlatego tak się, dlatego niby te animatroniki tak prawie działały.
Że co?
No bo, no podobno taki jeden jakiś fioletowy śmieć, nazywali go Purple Guyem, gejem, podobno zabił pięć dzieci w pizzerii, właśnie też właśnie w Parts and Service.
Niemożliwe. Co za śmieć, jak można?
No właśnie wiem co nie, ten świat tak spada na psy i tego. I podobno te dusze, te dusze, e, te dusze tych dzieci po prostu weszły w animatroników i podobno dlatego chyba nas goniły. To w sumie się nie dziwię, bo my jesteśmy teraz jakby strażnikami tego miejsca, więc może dlatego chcą nas zabić. To ma jakiś sens.
Hmm, czekaj. Skoro on był fioletowy, a ja mam na sobie niebieski strój, to też mnie nie pomyliły z nim. Ja teraz nie mam jak się przebrać. Chyba że ściągnę całe ubranie z siebie. Ale majtki też, bo też są niebieskie.
<laughs> To, to nie chcę, to nie chcę. Wiesz co? Nie wiem, co teraz zrobimy, ale musimy coś wymyśleć, żeby nas nie zabijały więcej. I ja, i podobno z tym Purple Gayem on niby gdzieś tam uciekł, wyszedł do jakiegoś tam, bo kiedyś w takiej starej pizzerii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku e, był taki też incydent, że podobno jednemu dziecku odgryziono głowę, bo niby jego bracia czy tam koledzy wsadzili.
No. Co?
No bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym było tak, że była sobie normalna tam chyba, nie pamiętam tego, po prostu pizzeria też, to była się nazywała Fred, to się chyba nazywało Fredbear's Family Diner, jeśli się nie mylę.
Pizzeria.
I tam po prostu tam były tylko dwa animatroniki, był taki, ró-, nie różowy, tylko taki złoty i złoty niedźwiedź i złoty taki, czyli tak, tak, tak jak ten Freddy i złoty ten taki królik, ten taki fioletowy.
Taki Bonnie i Freddy jakby.
Nie, ten, ten niebieski, ten niebieski bardziej, bo on bardziej niebieskiego przypominał i tego.
No.
I podobno tam włożyli dzia- dzieciaka do paszczy jednego z tego właśnie Freddy'ego. Fredbeara. Freddy'ego.
To.
No, nie wiem, nie pamiętam, czy to byli jego kuzyni, czy właśnie wtedy to byli jego bracia, coś w tym stylu. I co się okazało, że to podobno był...
On może własnego brata wrzucić do paszczy jakiegoś animatronika.
No i potem wiadomo, co się stało, akurat się odpaliła ta twarz, zgniotła mu głowę.
Aha.
E, akurat co się niby okazało, co niby słyszałem, że w tej pizzerii właśnie Purple Guy, ten chłop w fioletowym tym ubraniach, bo on podobno jest cały fioletowy, coś dziwne, nie wiem, czy on gdzieś zmutował, czy co mu się stało. Podobno on był właśnie ojcem tego dzieciaka i dlatego chyba planuje teraz każdego zabić chyba. Nie wiem, nie, nie wiem, nie, nie wiem, jaka jest historia między nimi szczerze, bo, nie, bo ja nie wiem do końca i nie wiem, czy teraz to jest prawda, co słyszałem, czy nie.
O kurde.
No i y, podobno gdzieś, gdzieś po prostu jeden z animatroników, który po, po, to ostatnio było widać na kamerach, że z, wszedł, zniknął, jakby po prostu te całe takie springlocki, takie, jakby to powiedzieć, takie robo, takie mechanizm w tych, tych animatronikach, bo tam by trzeba było w nie, bo tam jakby się pracowało, że niby tam wtedy na te, te, te czasy trzeba było w nie wchodzić, tam po prostu, e, po prostu wchodzić i niby zabawiać dzieci.
No. No, no, no.
No i on się podobno właśnie wtedy przebrał za ten strój, zabił te dzieci, potem tam te dzieci wszły w dusze tych animatroników, coś w tym stylu, czy tam po prostu byli takimi duszkami. Wszedł do tego animatronika z powrotem, czy jakoś tak, czy on uciekł jako ten animatronik, uruchomił się mechanizm przez jakąś, nie wiem, coś tam na niego, coś tam, nie pamiętam, co tam było. Nie pamiętam, jak to było szczerze, bo ja, ja, ja to słyszałem od mojego innego przyjac- przyjaciela, więc możliwe, że on mnie kłamie, możliwe, że ja coś źle usłyszałem, tak mi po prostu wytłumaczył. No i tego. No i po prostu go zgniotło po, i potem nie było już tego animatronika w pizzerii. Nie wiadomo, co się z nim stało.
Aha.
I teraz szczerze, nie wiem.
Co?
Chodźmy może do biura, posiedźmy tam, gdzie jest bezpiecznie. W ogóle dalej tych drzwi nie ma. Ziutek, idziesz?
Idę, idę.
I teraz te drzwi sa...
Gdzie jest Zgredek w ogóle?
Ej, właśnie, gdzie jest Zgredek?
Czekaj chwilę, zobaczę, czy nie zrobił sobie gdzieś mieszkania.
E, chwila, Ziutek, czekaj na mnie.
Co, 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 co?
Idę z tobą.
Hmm. Czekaj.
Chwila.
Ostatnio widziałem, jak gdzieś tutaj się coś świeciło.
Czy to... Czy, czy, czy to wcześniej to było?
Zgredek!
Zgredek, on żyje.
Zrobił sobie mieszkanie kolejne.
Włącz mu światła, włączę światełko, co ma.
A ja.
Normalnie włącz. Dobra. Ziutek.
O.
Czy mamy teraz dalej czekać do szóstej A M i wtedy uciekać? Czy mamy po prostu... Nie wiem, czy tam w końcu ktoś otworzy te drzwi?
O, o nie, o, on ma, on ma trochę kaktusa w kształcie, wiesz.
Wiem. Co teraz będzie?
No to nie, nie wiem.
Mamy dalej bronić tej miejsc...
A gdzie są w ogóle animatroniki?
No, wiesz co, nawet... Nie, jeszcze...
Animatroniki znaczy.
Nie, Ziutek, nawet już nie mów. Ja się dalej boję tego Foxy'ego, co nie... Nie wiedziałem, że jest aż tak niebezpieczny.
Poczekaj, mam pomysł.
No, a jak teraz chcesz wejść tutaj? W sumie to jest wejście jeszcze. Nie wiem, co teraz? Mamy dalej szuk- czekać do szóstej i wtedy uciekać, jak nam tego, czy...
Nie wiem, chyba tak. No dobra, to ja nie wiem, ja chyba... Ja wracam do biura.
Nie wiem. Dobra, ale co... co mamy...
Dopiero druga!
Czyli... Ale animatroników nie ma.
Nie ma. Powinny być.
O, fuck, się odezwałem szybko. Ziutek, on tam stoi.
O Boże, Freddy.
Jak on działał? Jak on działał? Bo już zapomniałem.
Maska, maska. Znaczy teraz nie musisz, gdzie będzie bliżej. Ale dobra, to założę.
Co on robi?
Dawaj, dawaj.
<laughs>
<coughs> Powietrze mi się traci.
Uff.
Tamten typ mówił, że ile chcemy, co za kłamca.
Ziutek. O Boże.
Tamten typ mówi, że w tej masce możemy siedzieć tyle, ile chcemy.
Co jest? Kurde, duszę się w niej. Jest za dużo, jest za mała po prostu. Ty była, gdyby była wielka. Jak on działał?
No, no, no tak samo jak Fred.
Ale tu światła nie ma!
Wszystkie działa maską oprócz Foxy'ego.
Ziutek, światło po pojaw! Tu światła przecież nie ma! Ziutek tutaj po lewo!
Tutaj, tutaj jest.
Ziutek!
No, ubieraj maskę. Czy sprawdzę, ile jest nakręcona pozytywka.
Czy
No, ile jest ta pozytywka, gdzie to było napisane? Chyba na kamerze z pozytywką było. dziewięćdziesiąt dziewięć, dobra, to nie trzeba jeszcze nakręcać.
Ile?
Idzie co?
Nie. Ale światło tutaj nie ma, musisz tutaj pojawić światło. I zapalać na przykład kiedy będą tutaj animatroniki.
Dobra, poczekaj. Gdzie, e, gdzie ja to miałem? W kieszeni miałem ten mój pistolecik.
Co to było? Co to było?
W kieszeni mojego tulgana miałem. O.
A, dobra, może być. Weź może je bardziej włóż do wenta, weź może je bardziej do, do wenta wstaw.
Poczekaj chwilę.
Słyszysz?
Tak, słyszę.
O.
No okej. Ej, w ogóle tego, bo chyba na, y, chyba na tego, nie, czekaj.
Chwila. No.
Słyszysz to?
Co? Nic jest...
A nie, dobra, nic.
Co jest? Nie mogę odpalić latarki co jakiś czas.
No, właśnie, w ogóle tego się, kurde, coś przypomniało.
Co?
Bo poczekaj, skoro mi się coś w ogóle przypomniało, bo chyba jak y, wczoraj gadał ten typ, y, wiesz, y, ten typ, typ, no, a jak się Phone Guy, Phone Guy, e, jak wczoraj gadał, to chyba coś wspominał, że szóstej nocy, znaczy Boże, e, piątej nocy, czy nocy, będzie jakiś inny Freddy, taki żółty, taki żółtawy bardziej.
No fongaj. Że co?
No właśnie nie wiem, wspominał coś o tym, chyba, chyba ty gdzieś poszedłeś i tego nie słyszałem. A ja to jeszcze słyszałem.
No ja byłem... Ja byłem, siedziałem w kącie, tylko słyszałem urywki co jakiś czas, bo się obkręcałem w to i w to jeszcze.
Maska, maska, maska!
<gasps> Te jego oczy patrzą się, jak na, nie zależy gdzie, nie zależy gdzie pójdę, tak czy siak on tu będzie.
No, mówiłem.
Ale co to jest za żółtko? Co jeżeli to jest właśnie ten animatronic z Family Diner?
Fred, Freddy ten z, złoty?
Może to jest... No. Bo on też był wtedy złoty.
Złoty, złoty Freddy, Golden Freddy, nie wiem.
Chwila, to ile... Nie wiem, ale ja się szczerze staram. Ja szczerze dalej się boję tego, co się wczoraj stało, co nie? Ziutek?
Co?
Dalej się boję tego, co się wczoraj stało, co nie? Nie wiem.
No ja też. Dobrze, że wtedy z tym łomem wybiegłem.
Która jest godzina? Ta, dobrze, że masz ten łom. Żeby go nigdzie tego nie zgubił teraz.
Oczywiście, oczywiście z kieszeni go miałem, bo skąd?
<laughs> Z piątnicy, no bo skąd?
Oczywiście.
Dobra, to jest godzina. Na szczęście ten, na szczęście ten frajer się tam leży. Ciekawe. Hmm. Coś... Coś nie idzie. Halo, godzina. Co się nie wyświetla? O, czwarta A M. Jeszcze tylko dwie godziny.
No, no, no. A czwarta, no dobra.
Dwie godziny jeszcze tylko zostały.
O Jezus Maria. Czy tam coś było?
Dobrze, że mnie jeszcze lepiej.
A nie, to krew po prostu. Wydawało mi się, że stopę widzę.
No, lepiej mnie nie strasz.
Idę zaszyć do zgredka. Poczekaj. Czego nic, nic nie zażarło. Zgredek żyje. Chyba się nauczy, chyba się nauczył spać na stojąco z łomem.
Żyje. Nieźle. Ile on już tak śpi? Chyba godzinę. Nie! Już parę, przyszła parę godzin.
Nie? Ładnie. No.
Przecież, przecież my jeszcze poszliśmy spać. A go już nie było jakiś długi czas.
Co?
Kiedyś się tego nauczył. Ciekawe, czy, ciekawe, czy możemy mu jakoś pomóc z ciałem, na przykład, że po prostu będziemy jakieś ciało, bo nie wiem, obganiamy jakoś.
Nie wiem. Mnie zastanawia, czemu ta Chica ma takie małe źrenice.
Nie wiem, ale przecież ten Golden Freddy też miał takie źrenice.
To Golden Freddy to w ogóle prawie nie miał źrenic.
I ten, i ten... Tylko mnie ciekawi, kim jest ten fioletowy? To jest Purple Freddy? Jak go nazwać?
Nie wiem, ale bardzo przypomina to Golden Freddy'ego.
No tak, tylko że to jest po prostu inny kolor i nie wiem, czy on jest mocniejszy, czy oni mają... Czy oni jakoś się znają, czy coś? Czy po prostu byli...
Nie wiem, jakiś cień.
Eee, która godzina? No szczęście ten Foxiak jeszcze tam leży, żeby... Wiesz co? Zanim uciekniemy, trzeba go rozłożyć na części.
To, to chcę go.
To, żeby już nigdy nie wstał.
No dobra. No to jakby teraz? Zaraz?
Nie, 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 bo o szóstej przecież się włączają animatroniki. To poczekamy do tej szóstej.
Dobra.
Przecież on tak, tak już nie działa. Tak mu walnąłeś, że chyba mu wyłączyłeś cały ten mechanizm.
No. Jeszcze go postrzelałem parę razy.
Jest! Co to było?
Pusto. Co?
Się tak uciekamy.
Nie, nieważne, ja go idę rozpierdzielić.
Znaczy, na... Dobra, dawaj z R P G, ty jesteś...
Czekaj chwilę, bo tutaj zrobię barykadę. Oj. Trudno.
E...
E. No nie gadaj, że on zwiał gdzieś.
Się... E! Co było? Co to było?
Animatrony już nie działają przecież. Pewnie jakiś się popsuł. Dobra, chodź zobaczyć, czy drzwi są otwarte.
Ale co z... Weź zablokuj te drzwi.
To tutaj daj mi wejść.
Gratulacje.
Kto to był? A!
E!
To, chwila!
Czy to był ten chłop, o którym gadałeś, ten Purple Gay?
To był ten purple... To był ten purple gay!
Czekaj, przeszedł przez drzwi.
No to... Czy on przeleciał przez te drzwi? Nawet ich nie otworzył. Co było? <gasps> To...
No, no nie, znowu ten brzydal.
Ale jak my teraz go mamy ominąć? Jak on działa? On, o nim nam nie mówił, może że jesteśmy tylko jedyni.
Wygląda, wygląda jak jakiś cień.
Bo...
Idźcie dalej.
Co?
Idźcie
Chwila, czemu próbowałeś nas zabić? Gadaj. Jesteś jedną z dusz dzieci? Nie zabijaj nas.
Idźcie dalej.
Skanuję go.
Da, wiesz coś, tak, ja uciekam. Uff.
Poczekaj chwilę, muszę coś nadrobić.
Idźcie dalej.
O, um.
No ty kurde, chciałem nadrobić to, dobra.
Dobra, no to biegnij Ziutek pierwszy.
Wiem.
Uff. Gdzie nas przeniesie? Uff. Trzy. Dwa, jeden. Aaa!
O, wpadłem do wenta.
Ej, on tam jest! Ty, frajerze!
Wracaj tu, ty fioletowy geju.
Wracaj tu. Gdzie on? Pobiegł tutaj, ale kupiłem go już. Gdzie on jest? Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Nie wiem.
Tam jest jakiś cień w tych wentach. <laughs> Gdzie on jest? Ziutek!
Szukam go.
Trzymajmy się razem! Chodź.
Dobra.
Dobra, wiesz co? Wypieprzone, wypieprz, wypieprzone jak na razie w niego.
Gdzie go?
Chodźmy sobie urządźmy. To jest jakaś inna pizzeria.
Wygląda jak dom strachów.
W sumie... Hmm.
Um, skąd tu się wzięły stare głowy animatroników?
Jak stare, jak dopiero co byliśmy.
W sensie, no, głowy animatroników.
Czy...
Gitara.
E! Co, to jest jakiś cień stoi. Dobra, to było dziwne. Dobra, wiesz co, Ziutek? Szybko, zabarykaduj nas. Zabarykaduj nas jak najszybciej. Ja, nie wiem. Ja idę, muszę iść spać, co nie?
E, idzie! Co to jest?
Co to? O Jezu. Kurde, shotgun mi się chwila. Fuck, straciłem na niego strzał. Zabarykaduj to szybko, zabarykaduj to szybko, co to ma być? To jest jakiś cień. Nie wiem, jak gaszę tą latarkę, bo się boję. Serio, że tak? Tak słabo?
E, co to było za żółte czy tam zielone gówno?
<gasps>
Ty gnoju, wypadł stąd!
Ziutek?
Parówy.
Ta szyba jest full odporna.
Co jest? Czy to jest?
Czekaj.
Co mu się stało? Ziutek? Ja... Ja w to mam wypiep...
Ja to gówno daję, nie idzie stąd.
Ja to... Wiesz co, ja mam wywalone. To jest jakiś cień w rogu.
O, piwo.
To jest jakiś dzień w rogu, ale ja mam w to wy, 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 wypieprzone. Ja idę spać. Pod biurkiem. Dobranoc, Ziutek.
Ja też dobranoc.
Staram się tej... Oj, cię w podłogę wziął. O, wystaje ci dupa.
Hmm.
No, dobranoc.